Polska, która jest marionetką Związku Radzieckiego, który upada od niemieckiej inwazji. Gomułka siedzi na tronie. Czy uda mi się uratować tę kampanię? Przekonajmy się. Mam nadzieję, że tobie uda się zasubskrybować ten kanał, jak jesteś tu nowy, i polubić ten materiał. Rzućmy okiem, co tu się dzieje. Z S R R wykonało desant na Tarent. Okej. Stany Zjednoczone nie są w aliantach. Tutaj alianci walczą z Niemcami i tutaj widzę moja wielka Polska komunistyczna, która jest marionetką. Nawet mnie nie denerwuj, że ty poszedłeś w marionetkę. O Boże, ty zostałeś legitnie marionetką Polski. Przepraszam bardzo, nie marionetką Polski, tylko zostałeś legitnie marionetką Z S R R, nie? Nie wiem, dlaczego zostałeś marionetką Stalina, nie? Tutaj widzę cele porobione, wszystko porobione, okej. Zobaczmy sobie template'y. Osiemnastka, dobra, tutaj jest sześćdziesiąt, czyli policja. Widzę, że ktoś mój odcinek z template'ami oglądał. O kurde, mm, o cholera, przepraszam, przepraszam za co. Tutaj chyba koledze brakło pistoletów, tak mi się wydaje. Bum, proszę bardzo, dobra. osiemdziesiąt tysięcy karabinów, chłopiec. Chłopcze, z czym do ludzi w ogóle, nie? osiemdziesiąt tysięcy karabinów, stary. Dobra, rekrutujemy nowe dywizje. Dobra, panie Władysławie, robimy tutaj wielką defensywę. Okej. Będziemy na razie starali się obronić tylko i wyłącznie terytoria Polski. A na eneba kropka com trzy procent taniej z kodem K R L. Odpauzujmy sobie. pięćdziesiąt tysięcy karabinów, ale jaja. Jak twoja produkcja wygląda? Artyleria może być. Po co ci tyle wsparcie? dziesięć tysięcy na plusie. Wow. Myśliwce do śmieci, antierów dorabiamy, artylerii i broń. Dobra. I biorę fabryki od Z S R R, biorę fabryki od tego. No dobra, no to teraz praktycznie pozostało mi czekać i modlić się, aby chłopaki na froncie wytrzymały niemiecką ofensywę. Ratunek dla komunistycznej Polski. To już pewnie ludzie w komentarzach będą pisali. Ostatnio widziałem taki, teraz takie T L D R. Ostatnio widziałem taki komentarz pod filmem. O Łukasz, wydajesz się jakiś szczęśliwszy, jak grasz komunizmem w choju, nie? Ja miałem takie, aha, to już chyba wszystko poszło za daleko, tak mi się wydaje, nie? E, dobra, zmotoryzujmy sobie tutaj logistykę naszej armii, bo widzę, że jej nie było. pięć tysięcy manpowera tylko. Damy radę, moi drodzy, bez problemu. Najgorsze jest to, że Z S R R mi pada i prawdopodobnie to będzie prawdziwy komunistyczny, komunistyczno-polsko-gomułkowy Enzik, nie? O, trzydzieści dywizji zwykłych wystawionych, dziękuję. Proszę dołączyć do linii frontu, proszę bardzo. Oczywiście dowódca niech tu będzie Anders, a tu niech będzie, a niech będzie ten Lucjan. Dobra. Czy to wystarczy na obronę Polski? Chyba tak. Jugosławia dołączyła do aliantów, świetnie. O Boże! Nie no, nie wierzę, nie? Włochy chyba zostały stworzone w tej grze po to, aby Niemcy miały trudniej w scenariuszu drugowojennym, nie? Czaisz, że Z S R R raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzynaście, czternaście, piętnastoma dywizjami podbiło Włochy? Desantem? Nie wiem, no. Powiem wam, że to już naprawdę, jakbym to powiedzieć, to już zahacza o trybunał w Hadze, nie? Naprawdę. Jaka to jest doktryna w ogóle wybadana? Zobaczmy, jakie masz doktryny, kolego. Dwójka Superior Firepower, oczywiście wspaniale, a badania jakie? No badania są w porządku, byku, więc nie ma się co martwić, nie? Trzeba po prostu czekać. Komitet Wyzwolenia Narodowego, teraz oczywiście weźmiemy darmowy manpower, nierdzenne zasoby ludzkie, no i zobaczymy, czy Ruscy dojadą do Palermo. Ty, a co by było, gdyby Kałach wziął jedną dywizję piechoty, odpiął ją I przetransportował ją w te miejsce, tak z czystej ciekawości. I zdobył Włochy. Oj, jedna samotna polska dywizja, która płynęła przez Bałtyk, niestety została zniszczona przez niemiecką marynarkę. Denic, odpowiesz za to wszystko. Denic, odpowiesz za te zbrodnie. sto osiemdziesiąt tysięcy manpowera i cały czas rośnie ten manpower, więc chyba się opłacało robić cele na manpower. czterysta artylerii, trzysta pelotek. Powiem wam szczerze, że ta kampania to jest chyba jedna z przyjemniejszych do ratowania, bo z tego co widzę, to nawet się dobrze tutaj utrzymujemy na froncie. Nie ma takiego upadku, upadku, tak? O, spróbujemy tutaj zrobić konterkę. Jakie to dywizje walczą? O, te z antierami dywizje. Dobra, to pewnie będzie zniszczenie. Zobaczymy. Oczywiście, że tak. Proste. Biegiem, biegiem, biegiem! Trzeba by było zacząć nasze tereny odbijać, bo tutaj widzę w stronę Gdańska jest jeszcze kawałek, nie? Dobra, czas się ruszyć. Czas pomóc naszym kolegom z Rosji. Znaczy kolegom, wymuszonym sojusznikom teraz w tym wypadku. Północ, kontra, kontra, kontra. Ej, nie wiem czemu, ale ten template, który jakby zrobiłem na obronę Polski i tą miniserię, nie wiem czemu ten template tak działa, nie? Nie wiem dlaczego to tak funkcjonuje, stary, dobrze. Anty-R w template'cie i dwudziestka rozpiętości. Nie wiem dlaczego to tak działa, nie? Dobrze, naprawdę. Coś jest dziwnego, coś jest dziwnego w tej grze, nie? Naprawdę. Zobacz. No Boże kochany. Poznań odbity. Zobacz. Kurde, fajna sprawa, nie? Dobra, dacie radę, panowie. Nawet wypalamy. Zobacz, jak my wypalamy organizację tym Niemcom. Kurde, ładnie. Fakt, że nie wszędzie może zdobędziemy teren, ale... O, tutaj byśmy zaatakowali. Przez rzekę czołgi. Nie możemy penetrować, ale zbijamy im organizację, więc jest chyba dobrze. Okej. No i zobacz, działo kolejowe okrążone. Ty, czekajcie, zróbmy następny cel, czyli Armia Ludowa, nie? I zobaczmy, czy zdobędę to działo kolejowe teraz, podczas zajmowania tej prowincji, nie? Okej, dziewięćdziesiąt osiem. Okej, przebicie. I zniszczyłem to działo, tak? Ja go nie zdobyłem, czy o co chodzi? What? Ono tutaj uciekło? Nie, no naprawdę? Jakim sposobem? Nie, no to to trochę wałek jest. Dobra, teraz będę masowo rekrutował wojsko, więc wiecie co? Wezmę sobie obowiązkową służbę. Po Armii Ludowej dostanę manpower jeszcze jakiś trochę z dywizji, więc powinno być spoko. Zrobimy dalej przemysł i czekamy. Czekamy z ruszeniem ofensywy. Dobra, wystawiam dwadzieścia jeden dywizji i czternaście teraz. Dołączę je po prostu do tych panów, że tak powiem. Niech się rozbiegną. Tutaj kolejna dyszka wystawiona. Świetnie. I tutaj jeszcze trójeczka wystawiona. Świetnie. I mamy pełną armię. I pokuszę się o stwierdzenie teraz puszczenie dzikiej szarży polskiego ducha wojowniczego, że tak powiem. Bo Niemcy mają po jednej dywizji na kratce, więc zobaczymy. Pan Sikorski gotowy, dywizje gotowe, period, do przodu. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w praniu, nie? Tutaj widzę, jest odbijana północ powoli. Zmierzamy w rejonie Królewca. Tutaj widzę, na południu Węgry będą siadać bardzo powoli, ale jednak będą. Ruscy, Boże, Ruscy to są przepiękni, nie? Zamiast bronić Leningradu, to chłopy z Leningradu wykonały desant na Tallinn i od tyłu większość armii wprowadzają. Nie rozumiem tego, nie? No ale cóż, jak tam z Włochami? Ty, Włochy to są bardzo blisko kapitulacji. Dobra, ej, jak tutaj zdobyliśmy? Stary, nie zauważyłem tego, że my zdobyliśmy już praktycznie Gdańsk, odbiliśmy i Królewiec, nie? I tutaj nasze dywizje też lecą do góry, odcinamy te jednostki niemieckie tutaj w tym rejonie, oni powinni zaopatrzeniowo tutaj się zesrać, dosłownie, i Ruscy może połączą się frontem i zdobędą się na jakieś zwycięstwo. Manpower jest, kolejne doktryny są, Świetna sprawa, nie? Ty, weszliśmy do Bratysławy już naszym wojskiem wyzwoleńczym, nie? Tego co widzę. Jesteśmy dosłownie krok od Wiednia, nie? Okej, tutaj wszystko ładnie zdobywamy, a tutaj? Ty, jakbym powiększył trochę ten front właśnie w ten sposób. Ty, zaraz się połączymy frontem przez Rygę. Czekaj, dawaj przez Rygę przejdziemy, nie? Okej. Dobra, ładne zniszczenie, ładne, ładne, ładne. Łączymy się z ruskimi. To jest ten moment w grze, moi drodzy. Połączyliśmy się tutaj frontem z ruskimi. O Boże, to jest koniec. A tutaj? Wow, jestem już pod Wiedniem, nie? Aż mi żal zatrzymać tą ofensywę, wiecie? Tak naprawdę. czterysta tysięcy manpowera. Aż mnie dupa boli, jakbym miał zatrzymać tę ofensywę, nie? Tutaj Niemcy uwięzieni, jak w rzeczywistości byli, na tym półwyspie tutaj. Jakim pół, półwyspie, Boże, w, w tym rejonie oczywiście. Tutaj Ruscy powinni przejść do kontrofensywy, bo mają przecież przewagę na froncie. Czemu tego nie robią? Tutaj Niemcy nie powinny mieć... Ej, to co jest coś wałek, bo Niemcy powinny mieć tu ogromne kary, ale nie mają z jakiegoś powodu. Kończymy tutaj ten kocioł mały. Tutaj się raczej nie będziemy przebijać, ale to powinni sobie już Ruscy poradzić. Tutaj wybity mały kociołek, świetnie. I Ruscy tak naprawdę powinni tutaj wygrać, nie? Takie mam wrażenie. Ty, bo ja tutaj sobie patrzę na front bałtycki, a nie zwróć... O Jezus. Ty, tu jest zniszczenie. Wiedeń będzie za niedługo okrążony może? Ty, pod Berlinem już jesteśmy, okej, świetnie, like. Upadek Berlina, a, a propos, o wilku mowa, że tak powiem. A tutaj, kurde, jak szybko wyekspiłem dowódców, nie? Patrz. Sekunda, nie? Wystarczyło plan puścić i mogę już miażdżącą siłę ognia przyznawać dla dywizji, nie? Błyskawiczne natarcie, zmasowany ostrzał artylerii, proszę bardzo. Świetnie. I tutaj się staramy ich stłamsić, ty, bo Niemcy mają tylko jeden port w Narwie, ale wątpię, że oni tu zaopatrzeniowo wytrzymają, nie? Ruscy powinni ich tu zamknąć. Ty, Ruscy wchodzą też tutaj, o, tracą Rzym niestety, ale wchodzimy tutaj. Bardzo dużo manpowera straciłem i broni, szkoda. Dobra, czas się przeorganizować, przegrupować, tak? Dobra, za zajmijmy Woru, bo to jest chyba, nie, nie supply point. Tu by się przydało desant zrobić na Narwę, nie? Serio. Jakby to siadło, to jest po Niemcach. Dobra, linia zrobiona. I byśmy teraz spróbujemy przeprowadzić ofensywę na Narwę. siedem, osiem, dziewięć, dziękuję. Spróbujcie zająć Tartu. Dobra. Nasze dywizje pod, tar pod Narwą nie wytrzymały. Szkoda, że Ruscy ich tu nie zamykają w ogóle, nie? Ty, Niemcy robią kontrofensywę na całym froncie, świetnie. Jezus, ale to takiego frontu to ja nie chcę, że ogromnego. Stary, uspokój się i ustaw się gdzieś tak. Wiesz? Ty, co jest? Czemu mi się front zepsuł? Rozstaw się gdzieś tak i tyle, no. Dobra. Tutaj Niemcy chcą wyjść, ty. Nie wypuszczamy Niemców. Bum. Dobra. Kurde, Ruscy, zamiast być, kurde, ciężarem ta Rosja, to chociaż raz mogłaby mi pomóc. Chociaż raz, nie? Chociaż jedna, jeden raz, chociaż jedną pomoc od Związku Radzieckiego jakbym dostał, to bym naprawdę nie był zły, nie? Bo aktualnie z tego, co widzę, to jest ciężko. Gdyby nie ja, to chyba by te ruskie to by upadły. Wiedeń zajęty też. Super. Musimy karabiny odrobić. Brakuje nam dziewięć tysięcy. A tak to mamy wszystkiego nadwyżkę, nie? Kozacko. Dobra, Filipiny kapitulują, a my dalej staramy się przedzierać w stronę Narwy. To jest moje marzenie, żeby ją zająć i odciąć całkowicie Niemcy od zaopatrzenia. Dobrze, świetnie. Dobra, tutaj wycofamy dywizję pod Narwę tylko. Zobaczymy, czy Ruscy sobie poradzą. Tutaj jest wszystko ok z drugiej strony. Budapesztu zajmować mi się nie opłaca i raczej nie dam rady. Spróbujmy. Bitwa o Budapeszt. Z wojskami niemiecko-węgiersko-włoskimi chyba, z tego co widzę. Oj, chyba nie dałem rady. A jak tutaj to wygląda? Dobra, próbujemy zająć Narwę. Dobra, walka o Narwa trwa. Moi drodzy, to jest ostatni niemiecki port w tym regionie, który daje im zaopatrzenie. Jeżeli zdobędę port w Narwie, to prawdopodobnie ten front zostanie wyczyszczony. dziewięćdziesiąt jeden procent, moi drodzy, dziewięćdziesiąt. Super.
Narwa zajęta, nie? Teraz Niemcy powinni tutaj umrzeć z braku zaopatrzenia, nie? W sensie oczywiście w grze internetowej tylko, żeby ktoś sobie nie pomyślał coś. Dobra. Niemcy próbują Leningrad zdobyć na szybko, nie? Żałosne. Dobra, super. Mhm. Dobra, z tego co widzę, to oni kompletnie organizacyjnie tutaj nie ogarnęli. No teraz już nie ogarniają, bo ich odciąłem tak od wszystkiego, że to się w pale nie mieści. Takie sankcje zrobiłem Niemcom na zaopatrzenie tutaj w tym rejonie. Rzesza niemiecka ustępuje Węgrom, świetnie. O, chyba jednak nie świetnie, z tego co widzę. Możemy zwiększyć autonomię, no to oczywiście zwiększę, nie? Ty, jestem niepodległą Polską, stary. Proste! Wyzwoliłem ci się Polską, chłopie, nie? Od ruskich. Proste! Dobra, i tutaj staramy się pozamykać już do końca tę dywizję, nie? Pomóc ruskim troszeczkę, chociaż, chociaż troszeczkę, nie? Bo oni tu już nie powinni organizacyjnie żyć w ogóle w tym kotle, no ale to jest jednak Hearts of Iron, tak? Zaraz dziwnym trafem jednostki niemieckie mogą mieć dwa tysiące defensywy, to nawet bym się nie zdziwił, tak szczerze. No i świetnie, zobaczcie, cały kocioł domknięty, calutki kociołek domknięty w stu procentach. Psztryk, świetnie, dobra. Czyli Rosja została uratowana od upadku teraz, tak można w sumie powiedzieć. Jezus, ale tu jest kocioł. Pyk, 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 pyk. Dziękuję, dobranoc. I teraz wszyscy wracają na front. To, co Ruscy robią, lubić, lubią robić najlepiej i umią. Desant na plecy niemieckie. Zobacz. Mamy to. Dobra, chłopie, tu nie ma co, tu trzeba jechać przed siebie, nie? To już jest koniec Niemiec. Totalny. No i tutaj już chyba nie ma co, co czarować, że tak powiem, ani ratować, bo z tego co widzę, to jest naprawdę sieczka. Po prostu lecimy przed siebie. Zrobiłeś zbyt O P template. Zrobiłeś zbyt O P template z mojego poradnika, stary. Ten template jest nielegalny, wiesz o co chodzi? Robienie tego template'u to jest... Nie wolno tak robić, nie? Niemcy kapitulują, co ciekawe. I teraz ja będę dobrym Polakiem. Ty jeszcze Gdańsk oddałeś tutaj i zacząłeś przegrywać? Jakim cudem, stary? Da się tak? Żeby Gdańsk w choju oddać i jeszcze front z Niemcem przegrać? Nie, to mi się wydaje zbrodnia wojenna, tak szczerze. Ale no cóż, ja mogę powiedzieć na ten temat. Mogę powiedzieć na ten temat tylko tyle, że jem wszystko dookoła, co tylko mogę i pozdro. Dobra, zrobiłem wszystko, co mogłem zrobić i musiałem. Pięknie. Józef Haller ma kontuzję. O, Słowacja. Moja. O Boże, Ruscy ukradną. Chociaż czemu ja mam dwa punkty w konferencji? Dobra. O Jezus. No, bez player leda tak się robi konferencję. Dlaczego mnie Ru- Ruscy wzywają do wojny? Z Japonią. A ja nie chcę wojny z Japonią. Ja nie chcę ruskich. Ja nie chcę być w wojnie. Zobacz, jaką ci wielką Polskę utworzyłem. Jesteś wolny chłopie od Z S R R. Masz miliony sprzętu, miliony equipmentu. Jesteś nieśmiertelny teraz. Teraz to szczerze, zdradziłbym ruskich i wbiłbym im kosę w plecy i bym w nich wjechał. Bo zobacz, oni sto procent wojska przynoszą na front z Japonią, nie? Wszystko będzie leciało przez Sibir do Japonii i Mandżurii, nie? No ale nie będę ich zdradzał po prostu. Nie będę zdradzał Rosjan, ponieważ jestem lojalnym sojusznikiem, tak? Nigdy nikogo nie zdradziłem w Hearts of Iron, a jak ktoś sądzi inaczej, to po prostu jest hejterem i nie warto z nim rozmawiać. Proste, proste. Taka jest prawda historyczna, moi drodzy. To chyba by było na tyle, no bo co ja mam tu jeszcze więcej ratować? Uratowałem Polskę Rzeczypospolitą Ludową. Misja spełniona. A jak chcecie zobaczyć roleplay Polską na nowym Modern Dayu, to kliknijcie w ten materiał.